Dancing with the sparks of light, just like Sunday. Dancing with the sparks of light, just like Sunday. Dancing with the sparks of light, just like Sunday. Dancing with the sparks of light, just like Sunday.
Razem przemieszczamy się w kierunku synagogi. Idziemy dzielnicą zwaną Żydowskim Miastem w kierunku synagogi Pardesi.
Nie ma tak naprawdę.
Synagoga została zbudowana w tysiąc pięćset sześćdziesiątym ósmym roku, następnie zburzona przez Portugalczyków i odbudowana w tysiąc sześćset sześćdziesiątym czwartym roku za zezwoleniem Holendrów. Obecnie miejscowa społeczność żydowska wyemigrowała do Izraela i nie ma, i nie ma komu odprawiać modlitw, chyba że do synagogi przyjadą żydowscy turyści. Niedaleko nadbrzeża Mattancherry stoi Pałac Holenderski, który wbrew nazwie zbudowany został przez Portugalczyków dla Radży Cochin, kiedy starali się uzyskać lepsze warunki handlu. Holendrzy jedynie przebudowali go w tysiąc sześćset sześćdziesiątym trzecim roku.
W tysiąc pięćset drugim roku dotarł tu portugalski żeglarz Vasco da Gama i założył portugalską faktorię przypraw korzennych na eksport. W tysiąc sześćset trzydziestym piątym roku własną wytwórnię przypraw otworzyli Anglicy, ale w tysiąc sześćset sześćdziesiątym trzecim utracili ją na rzecz Holendrów. Handel przyprawami wciąż trwa, choć już na mniejszą skalę. I to możemy zauważyć w tej dzielnicy, po której właśnie chodzimy.
Nie ma tej konstrukcji, czyli on nie, nie, nie ma co kupić.
No i co? I, i, i mam je trzy minuty, bo wszystkie ołówki giną i ona nie wie, gdzie jest kolejny, nie, więc przychodzi do mnie i
Pomimo że Kerala jest najczystszą krainą Indii, o najwyższym poziomie edukacji kulturowo-społecznej, statki wpływające do portu po nowy załadunek przypraw bez żadnej żenady czyszczą swe tanki, a brudną maź wylewają do wód jeziora Vembanad. To karygodne zachowanie jest tutaj przyjmowane jako norma.
Na terenie Indii dużą wagę przykłada się do jednakowych ubiorów uczniów. Każda szkoła i każda klasa ma swój określony styl, który uczeń nosi z dumą, a całość wygląda wręcz przepięknie, czysto i schludnie.
Jak ja się zagadam, to ja pędzę.
Dochodzimy do kościoła świętego Franciszka. Tę masywną budowlę wznieśli portugalscy franciszkanie w miejscu wcześniejszej drewnianej świątyni, która była zapewne pierwszym w Indiach kościołem chrześcijańskim. Wewnątrz znajduje się pomnik Vasco da Gamy, wicekróla w tysiąc pięćset dwudziestym czwartym roku, który zmarł tu w Boże Narodzenie w tysiąc pięćset dwudziestym czwartym roku. W niedzielę kościół nie może pomieścić wiernych, wnętrze chłodzone jest zawieszonymi na ruchomych belkach u stropu ręcznie poruszanymi kotarami. Dochodzimy do nadbrzeża Mattancherry, gdzie nad wodą zwieszają się chińskie sieci rybackie, wprowadzone do Kerali przez kupców z dworu Kubilaja. Architektura świątyń, stożkowe kapelusze rybaków, papier i porcelana także są wynikiem chińskich wpływów.
Hello. Oczywiście,
Z płaszczem wodnym.
Możesz wziąć, bo ja ci nie ograniczam. Skomplikowany system bloczków i obciążników podnosi i opuszcza ogromne tekowe ramy sieci. <laughs> Taki potężny krab wylazł z wody.
Nie mam tylko pep.
Przy okazji nakręcania wideo dla nowożeńców nasza grupa, jako nacja bardzo egzotyczna, stała się podstawowym obrazem przy parze młodych. Podziękowaniom za darmowe statystowanie nie było końca.
Thank you.
Thank you very much.
Bye.
Goodbye.
Nieopodal trafiamy na stary holenderski cmentarz.
Między sobą jakby celowo. Rywalizacja mała, nawet po śmierci jest rywalizacja.
Spotykamy się.
Odrębna kultura Kerali wyraża się w wielu tradycyjnych tańcach, przedstawieniach teatralnych, sportach i obrzędach religijnych. Jednym z niewielu, jakie można łatwo zobaczyć, jest kathakali, skomplikowany i teatralny taniec przedstawienie, którego nazwa oznacza opowieść, sztukę. Rytuał wywodzący się z jogi zaczyna się od nakładania złożonego makijażu, którego kolory są symboliczne. Sam taniec to stylizowana religijna pantomima opowiadająca fragmenty wielu epopei. Może trwać nawet całą noc. Skrócone wersje dla turystów mają wyjątkowo jak na Indie wysoki poziom. Są dobrze objaśniane i pozwalają wyobrazić sobie pełny spektakl.